Mnie czeka bardzo poważna rozmowa z włodarzami i na ten moment ja jestem jedną nogą już out. O, a teraz y, poopowiadam wam o tym, co mi się w Fejmie nie podoba. I też to wam rozrysuję. Miałem spinę na Fejmie z jednym z pracowników i w ogóle z tym pracownikiem już od dawna mam spinę. W ogóle genezę sporu wam wytłumaczę, nie? Wspaniałe wywiady. Na cage'ach yy, chciałem robić wywiady, na cage'ach, wiecie. Zadzwoniłem do tego pracownika, od razu usłyszałem, że nie. W ogóle, kurwa, zero gadki, nie? Nie, to się nie można.
Pięć złotych.
Nie można i tyle. Zadzwoniłem do Goli. Na chuj, można. Pięć minut, nie? Już załatwione, kurwa, wszystko można. I teraz pytanie. Wywiady i w ogóle media, no to chyba jak jest dużo wywiadów i te wywiady są popularne, no to to działa na... dla federacji, nie? Więcej osób się interesuje galą. Bo o, zawodnik powiedział to i to, jest wywiad, są wyświetlenia, rośnie hype. Jeszcze kurwa jest lepsza heca, nie? Pierwsza konferencja, ten sam pracownik. Moje dziewczyny robią wywiady, nie to, że kurwa wrzucają je od razu. Po prostu robią wywiady. Yy, przychodzi i mówi, nie, można dopiero robić wywiady, jak się skończy druga część konferencji. Więc wiecie, wtedy na, zamiast zrobić wywiady na bieżąco z zawodnikami tymi, którzy, którzy mogą, to wychodzi, że można robić wywiady tylko podczas trzeciej części konferencji, gdzie kurwa ludzie z pierwszej części konferencji to już pojechali kurwa do domu. I wszystkie redakcje są wkurwione, nie? Wtedy. Ale takie zasady wprowadzone. Natomiast kulminacja tego wszystkiego, yy, mojej relacji z tym pracownikiem, miała miejsce podczas gali. Już wam kurwa tłumaczę dlaczego. Patrzcie, jest płyta, jest płyta, wszystko poszło o Kasix. O Kasix musiałem walczyć. I teraz tak, tutaj jest media room. I teraz tak, każda strefa ma swój dostęp. I tak, tutaj przypuśćmy, ja już nie pamiętam, która strefa jaki miała numerek. Media room to przypuśćmy, że to była piątka. Tutaj to jest strefa numer trzy, a korytarze to jest strefa numer cztery. I na przykład jest Kasix. Kasix ma bilet V I P tutaj, czyli ma dostęp do strefy trzy i prowadzi wywiady, a więc ma dostęp do strefy pięć. Natomiast Kasix yy, nie ma dostępu do strefy czwartej. I teraz, yy, gdy na przykład ona yy, przeprowadziła z kimś wywiad i chciałaby iść oglądać walkę z Nitrozyniakiem, musiałaby wyjść kurwa z Tauron Areny, zapierdalać kurwa dookoła kilometr, żeby wejść tędy do strefy kurwa trzeciej. To ja mówię, szanowny panie, czy można Kasix przydzielić, żeby mogła tędy kurwa przejść na swoje miejsce? I kurwa ja nagle słyszę, O, spojrzał na moją kartę i o, a ty masz w ogóle za dużo, za dużo yy, wejściówek. Któraś strefa mu się nie spodobała, chyba że w ogóle mogę podchodzić za blisko oktagonu. Mimo że kurwa nigdy niczego nie odwaliłem, tylko yy, robię materiał, żeby bardziej wypromować galę. No i kłótnia, nie? Bo już byłem wkurwiony na niego wcześniej, więc zaczynam się irytować. I gość kurwa do mnie z tekstem. Gość mi wylechał z tekstem, że będzie robił wszystko, żeby mój materiał, yy, żeby mi po prostu przeszkadzać w materiale. Wkurwiłem się, powiedziałem, dobra, to ja dziękuję bardzo, ja sobie pójdę kurwa do innej federacji, już mnie wkurwia po prostu. Ten gość mnie wkurwia, nie? I powiem wam wprost. Dobra, po, po, yy, yy, pogadałem z włodarzami, yy, ogarnęli tą wejściówkę dla Kasik, żeby mogła, zamiast, żeby mogła tędy przechodzić zamiast kurwa naokoło. Yy, I okazało się, że to nie jest żadnym problemem. No i tak sobie myślę, dobra kurwa, nie będę się kłócił. Nie będę się kłócił. Podszedłem sam do tego gościa, po, wyciągam do niego rękę i mówię, na zgodę. Ten typ mi y, podał tą rękę, ale do mnie z takim tekstem. Wiesz, ja znam wiele osób. Jak ja kurwa mam to odebrać, że on zna wiele osób? Ja mam się kurwa bać? Że co? Coś mi się stanie? Natomiast on mi wyjaśnił to w inny sposób, że on zna wiele osób i... Yy, te osoby mnie znają i ja wcale nie jestem taki roszczeniowy do innych, tylko do niego. Temu pracownikowi też się wydaje, że to kurwa dla mnie jest wielka łaska, że ja jestem w fejmie, nie? I ja mam grać tak, jak, jak oni chcą. No to się kurwa zdziwi gość. Bo ten tekst do mnie, że ja do niego wyciągam na koniec rękę i gość do mnie mówi, że on zna ludzi, to mnie wkurwił. Ja już odpuściłem wtedy, ale co to jest kurwa za tekst? I mnie czeka bardzo poważna rozmowa z włodarzami i na ten moment ja jestem jedną nogą już out. Natomiast ja ten te, tego tekstu, że yy, on zna ludzi, nie podaruję i to będzie przedyskutowane. Bo ja, jeżeli gdzieś pracuję, to mam zamiar czuć się kurwa bezpiecznie i swobodnie w mojej pracy, nie? Natomiast jeśli się gdzieś czuję nieswobodnie, zestresowany, to pierdolę to. Telefon do Boxdela nie ma co, bo Boxdel tak naprawdę zna sytuację i yy, nie będę mówił po czyjej jest stronie, ale po stronie racjonalnego myślenia jest Boxdel w, w tym wszystkim. Podobnie jak Wojtek. O, właśnie dostałem informację, ja nie będę mówił od kogo, ale też od kogoś, yy, kto, kto tam pełni dosyć ważną funkcję. Tylko najpierw zobaczę, czy mogę przeczytać. O. Myślałem, że pan, i tutaj literka, tylko na mnie się uwziął. Nie czaję gościa, nigdy nie robiłem nigdzie problemów, a zawsze ma do mnie jakieś ale. Do mnie powiedział, że ja się muszę jemu przymilać, jak chcę mieć dobrze na fame. To go wyśmiałem i poszedłem dalej. Dramat gość. Jak widzicie, to nie kurwa ze mną jest, ale natomiast ja jako jedyny mam to w piździe i ja się kurwa bardzo stanowczo mam zamiar postawić.